Cud Bożego Narodzenia niechaj nasze życie zmienia przez cały rok. W dzień Bożego Narodzenia pastorałki i życzenia, prezentów moc.
Zawsze jest jakaś nadzieja na jutro, pojutrze, na życie, na stopnienie śniegu i chwilę odwilży, na spokojną jesień po lecie. Zawsze jest jakaś nadzieja, że wyrosną nam nagle skrzydła i wzbijemy się w górę, by szybować nad ziemią jak anioły na malowidłach.
Spotkaniu, jak pięknie to się nazywa, Bielska Gala Sportu. I właśnie to już jest tradycja, że właśnie w dzień Mikołajek spotykamy się po to, żeby uhonorować sportowców. Bardzo się cieszę, że są na tej sali zawodnicy i zawodniczki, że są ich trenerzy, nauczyciele, ale są również działacze sportowi, no i są kibice, no bo bez kibiców sportu też być nie może. Także my wszyscy, jak jesteśmy tutaj, no jesteśmy częścią tej sportowej rodziny naszego miasta. Dlaczego mi do głowy ten 1900 się zaplątał? Ano 1923 rok to rok utworzenia w Bielsku Podlaskim klubu sportowego, który w tym roku obchodził stulecie. Także Tur Bielsk Podlaski przez te 100 lat używał różnych nazw, ale właśnie w tym roku obchodził swoje stulecie i to jest też bardzo wyjątkowa rzecz, jeśli chodzi o mapę sportową naszego województwa, bo można powiedzieć, że tylko dwa kluby mają tak bogatą tradycję, czy odwołują się do tak bogatej tradycji. Jeden jest w Białymstoku i nazywa się Jagiellonia, a drugim jest właśnie Tur Bielsk Podlaski, który w trzeciej lidze siatkarskiej kobiet reprezentuje nasze miasto. Inaugurację nie tak dawno mieliśmy okazję oglądać, a powiem, że w przyszły weekend będzie w Bielsku organizowany turniej międzynarodowy siatkarski kobiet, dziewcząt, także serdecznie zapraszam do tego, żeby, jeżeli znajdziecie chwilę, pokibicować naszym reprezentantom. Mamy tam boisko pełnowymiarowe ze sztuczną nawierzchnią. Dzisiaj jeszcze spotykałem się z wykonawcą tego boiska. Myślę, że niedługo będzie można już rozpocząć treningi i rozgrywać mecze na boisku ze sztuczną nawierzchnią, z oświetleniem i z nowymi trybunami. Także oczywiście to nie jest koniec planów, które mamy, jeśli chodzi o rozbudowę sieci sportowej. Niemniej jednak te wszystkie elementy pokazują, że z roku na rok staramy się poprawiać tą naszą bazę bazę sportową. Bielscy sportowcy, bielscy trenerzy, bielscy nauczyciele WF-u jeszcze nie powiedzieli i z całą pewnością będziecie mogli nas zaskakiwać dobrymi wynikami. Cieszę się również, że oprócz sportowców na tej sali są także rodzice czy dziadkowie, bo rodzina jest bardzo ważna, jeśli chodzi o te wspieranie miłości do sportu, pasji sportowej. Dzisiaj bez wsparcia rodziców, bez wsparcia właśnie takiego, czy to finansowego, czy dobrego słowa chociażby, nawet ciężko jest się w sporcie realizować.
W dniu dzisiejszym zostali zaproszeni i za chwilę będą nagrodzeni najlepsi zawodnicy, trenerzy i działacze sportowi w 2023 roku.
Także
Są to osoby, które mają na swoim koncie sukcesy o znaczeniu ponadlokalnym. Chciałbym dodać, że wśród nagrodzonych są sportowcy, którzy odnieśli sukcesy ponadlokalne w kilku dyscyplinach sportu. Wielu z nich osiągnęło sukcesy, reprezentując zarówno swoje szkoły, jak też kluby sportowe. Osoby te były zgłoszone do nagrody burmistrza miasta przez różne podmioty. Jako pierwszych zapraszam trenerów Miejskiego Klubu Pływackiego Wodnik w Bielsku Podlaskim, pana Andrzeja Gliwę. Jego podopieczni odnieśli największe sukcesy w zawodach pływackich. 2 czwarte miejsce, piąte miejsce i siódme miejsce Marcina Panasiuka na zimowych Mistrzostwach Polski Juniorów w Gorzowie Wielkopolskim. 9 pierwszych miejsc, 7 drugich, 6 trzecich indywidualnie w zimowych Mistrzostwach Województwa Podlaskiego w pływaniu. Zapraszam również pana Krzysztofa Sawickiego. No proszę, proszę. Indywidualnie w zimowych Mistrzostwach Województwa Podlaskiego w pływaniu. Zapraszam na scenę nagrodzonych zawodników. Jako pierwszego zapraszam pana Marcina Panasiuka, który zajął 2 czwarte, piąte i siódme miejsce na zimowych Mistrzostwach Polski Juniorów do lat 16 w Gorzowie Wielkopolskim oraz 3 pierwsze i trzecie miejsce w zimowych Mistrzostwach Podlasia. Igora Wróblewskiego, Natalię Kulik, Macieja Górskiego, Elenę Bowtoniuk. Proszę się ustawić w takiej kolejności, jak ja wyczytuję. Polę Załęską, Emila Bowtuńczuka, Elizę Januszewską, Pawła Turowskiego, Zuzannę Mironkiewicz, Zofię Śliwko, Marcela Wasilewskiego, Denisa Puczko, Jakuba Millera, Szymona Millera, Dawida Czarkowskiego, Maję Olszewską i Ninę Gawryluk. Oto najlepsi pływacy w naszym mieście. Jego podopieczni zdobyli pierwsze miejsce drużynowo w Igrzyskach Dzieci Województwa Podlaskiego w lekkiej atletyce dziewcząt, pierwsze miejsce drużynowo w Igrzyskach Dzieci Województwa Podlaskiego w lekkiej atletyce chłopców, trzecie miejsce w Igrzyskach Dzieci Województwa Podlaskiego w piłce ręcznej, trzecie miejsce w Igrzyskach Dzieci Województwa Podlaskiego w czwórboju lekkoatletycznym, pierwsze miejsce w sztafecie szwedzkiej o Puchar Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego, pierwsze miejsce w sztafecie 4x60 w Igrzyskach Dzieci Województwa Podlaskiego chłopców, drugie miejsce w sztafecie 4x60 w Igrzyskach Dzieci Województwa Podlaskiego dziewcząt oraz indywidualnie w Igrzyskach Dzieci Województwa Podlaskiego, drugie miejsce w chodzie sportowym na 2 km, drugie miejsce w rzucie dyskiem, drugie, trzecie miejsce w biegu na 100 metrów przez płotki, drugie miejsce w biegu na 200 metrów przez płotki, drugie miejsce w czwórboju lekkoatletycznym, dwa pierwsze miejsca w biegach na 60 i 200 metrów. Brawo. Zapraszam na scenę wyróżnionych zawodników. Zuzannę Mironkiewicz, Bartosza Fiedoruk, Mikołaja Demianowicza, Mateusza Mielnika, Mikołaja Niesteruka, Jakuba Białoguzewicza. Olę Pietrysiuk. Gabrielę Gierasimiuk. Gabriela Gierasimiuk. Szymona Sidoruka. Władysława Fedura. Bartosza Jakubowicza. Natalię Trzeszczkowską. Michała Terechowicza. Mikołaja Muśko. Annę Rokicką. Bartosza Majewskiego. Szymona Pawłowskiego. Bartosza Lewczuka. Filipa Jakimiuka. Łukasza Popławskiego. Borysa Chomko. Igora Tarantę. Marię Wołosik. Gabrielę Gierasimiuk. Olgę Ambrożewicz. Olgę Wołosik. Dawida Oniszczuka. Nie mówiłem, że rekord? Szkoły Nauki Języka Białoruskiego imienia Jarosława Kostasiewicza w Bielsku Podlaskim. Zapraszam pana Włodzimierza Borowika. Podopieczni pana Włodzimierza Borowika zdobyli pierwsze miejsce w skoku o tyczce w Podlaskich Igrzyskach Młodzieży Szkolnej w lekkiej atletyce dziewcząt. Pierwsze i drugie miejsce w skoku o tyczce w Podlaskich Igrzyskach Młodzieży Szkolnej w lekkiej atletyce chłopców. Trzecie miejsce drużynowe w czwórboju lekkoatletycznym chłopców w Igrzyskach Dzieci Województwa Podlaskiego. Zapraszam podopiecznych pana Włodzimierza Borowika: Amelię Malinowską, Oliwiera Łukaszewicza i Alana Trocę. Zaprosiłbym w tej chwili pana dyrektora Piotra Nikolajuka-Stasiuka, ale jest nieobecny, więc tylko poinformuję państwa, że również on i jego podopieczni zostali nagrodzeni przez pana burmistrza. Podopieczni pana dyrektora zajęły pierwsze miejsce indywidualnie w Igrzyskach Młodzieży Szkolnej Województwa Podlaskiego w lekkiej atletyce w konkurencji skok o tyczce. Pierwsze miejsce indywidualnie w Igrzyskach Młodzieży Szkolnej Województwa Podlaskiego w lekkiej atletyce w drużynowych biegach przełajowych.
Dwa trzecie miejsca indywidualnie w Igrzyskach Młodzieży Szkolnej Województwa Podlaskiego w pływaniu. Pana dyrektora nie ma, ale zapraszam jego podopiecznych: Karolinę Bielawską, Natalię Kulik i Aleksandrę Kozłowską. Roberta Cara. Drużyna dziewcząt pana Roberta Cara zdobyła trzecie miejsce w Mistrzostwach Województwa Podlaskiego Szkół Podstawowych w koszykówce dziewcząt. Zapraszam nagrodzoną drużynę: Dominikę Bazyluk, Kornelię Krawczuk, Amelię Pietraszko, Małgorzatę Hoffman, Maję Fiedoruk, Anastazję Janowicz, Julię Miłkowską, Patrycję Koc, Wiktorię Piotrowską, Małgorzatę Górską. Pana Kamila Szklarza. Podopieczne pana Kamila Szklarza odniosły następujące sukcesy. W Mistrzostwach Województwa Podlaskiego w siatkówce dziewcząt pierwsze miejsce w kategorii młodziczek, drugie miejsce w kategorii juniorek, trzecie miejsce w kategorii kadetek. Ponadto podopieczne pana Kamila Szklarza zdobyły pierwsze miejsce w Mistrzostwach Województwa Podlaskiego w siatkówce plażowej w kategorii młodziczek. Zapraszam również pana Andrzeja Sosnę. Podopieczne pana Andrzeja Sosny zdobyły pierwsze miejsce w Mistrzostwach Województwa Podlaskiego w siatkówce dziewcząt w kategorii młodziczek. Zapraszam również nagrodzone zawodniczki: Hannę Toch, Kornelię Naumczuk, Martynę Łojewską, Oliwię Aleksiejuk, Roksanę Bereźniak-Leoniuk, Gabrielę Popławską, Magdalenę Pasiecznik, Magdalenę Stepaniuk, Juliannę Laszewicz, Amelię Kostacewicz, Darię Ruta, Oliwię Hryniewicką, Tatianę Maksimiuk, Julię Pawełkiewicz, Agatę Małgorzatę Zimno, Małgorzatę Musiewicz, Weronikę Wróblewską, Hannę Wesołowską, Zuzannę Sosnę i Olgę Jurkowicz. Drużyna koszykarska pana Jarosława Waleriana zajęła drugie miejsce w Podlaskiej Lidze Młodzieży. Zapraszam na scenę nagrodzonych zawodników: Michała Bagińskiego, Damiana Mielińskiego, Jakuba Białkozowicza, Dominika Antoszczuka, Szymona Wyszkowskiego, Eryka Zawadzkiego, Bartosza Hilmoniuka, Igora Paszkowskiego, Miłosza Norkiewicza, Mikołaja Nestoruka, Dawida Laszewicza, Olafa Jakucia, Kacpra Jakucia, Juliana Bazyluka, Maksymiliana Kalatę, Adama Niedźwieckiego, Krzysztofa Andrzejuka. Ich oddanie i determinacja przyczyniły się do osiągnięcia sukcesów sportowych i wizerunkowych klubu. Dzięki nim klub stał się ważną częścią społeczności, promując zdrowy styl życia, integrację lokalnej społeczności oraz rozwija sportowe pasje wśród młodych ludzi. Burmistrz miasta wyróżni i proszę o wystąpienie pana Pawła Bierżyna.
Pana Mirosława Cana, Karola Mirosława Cana, Rafała Iwaniuka, Krystiana Kulikowskiego, Marka Kostulskiego, Łukasza Niczyporuka, Adriana Dawida Roszczenko, Oskara Kindziuka i Piotra Szymczuka.